Dzień dobry, witam Was w poniedziałkowy poranek. Mamy godzinę dziesiątą jakoś, mam dzisiaj drugą zmianę. I to jest klasyk, słuchajcie, że w momencie, w którym jest przepiękna pogoda, ja idę na drugą zmianę do pracy. Ale wrócił mój tata z Polski i przywiózł mi kilka rzeczy, które chciałam Wam pokazać. Przede wszystkim ponownie, po raz któryś już, mam współpracę z marką Made in Lab i dostałam tutaj od nich perfumy. I jestem mega ciekawa, jak one pachną, więc od tego sobie zaczniemy. Otworzymy sobie tutaj tą paczuszkę. I powiem Wam, że to jak przepięknie to w ogóle wygląda, jak to jest przepięknie spakowane, to jest coś niesamowitego. Ja wybrałam sobie konkretne zapachy, o których Wam trochę opowiem. Podzielę się z Wami też taką moją opinią na temat konkretnych zapachów. I zacznę od mojego ulubionego, który zamawiam za każdym razem i jest to dziesiątka, jest to inspiracja Black Opium Yves Saint Laurent i jest to mój ulubiony zapach. Słuchajcie, ja już tutaj mam kolejne opakowanie. Mam tutaj otwarty. I skończyłam niedawno fiolkę i teraz już kolejną używam. To jest przepiękny zapach. Naprawdę, ja go uwielbiam. Jeśli lubicie słodkie perfumy, lubicie właśnie perfumy, które mają w sobie taką nutę pomarańczy, jakieś gruszki, wanilii, to będzie to zapach idealny dla Was. Tutaj mamy jeszcze dodatkowo kawa, jaśmin, gorzki migdał, lukrecja, wanilia, paczula, drzewo kaszmirowe, różowy pieprz, kwiat pomarańczy i gruszka. To jest mój sprawdzony zapach, który po prostu biorę zawsze. Wzięłam też dla odmiany kilka takich zapachów, których jeszcze nigdy nie miałam. Byłam bardzo ciekawa z tego względu, że perfumy Made in Lab są naprawdę tanie i są to piękne zamienniki, które naprawdę idealnie odzwierciedlają Wasz ulubiony zapach. dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj mamy szafran, irys, śliwkę, jaśmin arabski, różę bułgarską, korzeń irysa oraz wetiwerię, bursztyn i papirus. Jestem bardzo ciekawa. Ten zapach wydaje się być taki bardziej orientalny, więc zobaczymy, jak pachnie. Mm, powiem Wam, że już tutaj mi się podoba.
Mmm. Czasami te zapachy jest tak ciężko opisać. Powiem Wam, że bardzo ładny. Taki orzeźwiający. Nie jest tak bardzo taki korzenny, jak się spodziewałam. Jest bardziej taki właśnie orientalny, ale taki orzeźwiający. Zobaczymy, jak on będzie pachniał po chwili, ale ma też właśnie taką nutę czegoś słodkiego w sobie i powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Więc tutaj pozytywne zaskoczenie. Co tutaj przeważa? Jakiś taki konkretny składnik mi tutaj przeważa. Ten jaśmin? Jaśmin ze śliwką jakby. Jakieś takie połączenie, ale powiem Wam, że bardzo ładny, taki idealny według mnie na lato. Mhm, piękny. Lecimy dalej, mamy tutaj numer czterdzieści dwa. Lawenda, bergamotka, jaśmin, irys, róża, wanilia, drzewo sandałowe, kumaryna, benzoes, lukrecja i paczula. Orientalno-drzewny, więc zobaczymy. Lubię testować nowe rzeczy. Psikniemy sobie raz, żeby zobaczyć też taką intensywność. O kurde, wiecie co mi przypomina ten zapach? Ten zapach mi przypomina, jak idziecie na przykład do spa na masaż i smarują Was takimi różnymi pięknymi olejkami. Wow. I jest to połączenie delikatnej takiej wanilii, ale właśnie z czymś takim, kurczę, jest w tym coś takiego drzewnego, ale to nie jest takie nachalne. Mm, ciekawy zapach. Tutaj mamy coś takiego w pierwszej chwili, jak psiknęłam, poczułam trochę takie święta, mm, takie jakby pierniki połączone z Niveą. Nie wiem, czy to jest dobre opisanie tego zapachu, ale właśnie tak mi się kojarzy, więc jak możecie się domyślać, pachnie bardzo ładnie. Uważam, że każda kobieta zasługuje na to, żeby czuć się wyjątkowo kobieco, więc zrób prezent dla samej siebie, dla swojej siostry, dla swojej mamy. I uważam, że Made in Lab to jest idealny wybór z tego względu, że mamy szybką i tanią przesyłkę, dodatkowo bardzo trwałe i piękne perfumy. Oszczędność pieniędzy i dodatkowo bardzo duży wybór, więc myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Teraz jeszcze dodatkowo można dostać dwadzieścia złotych zwrotu za zakupy w Made in Lab z Picodi. Wystarczy się tam zarejestrować lub zalogować, dokończyć zakupy w Made in Lab i w ciągu dwudziestu czterech godzin dostaniemy zwrot. I zostawiam Wam po prostu link w opisie, patrzcie, korzystajcie, jest naprawdę duży wybór. Polecam. No fryz to dzisiaj mam po prostu niesamowity. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej, bo W ostatnim czasie zamówiłam sobie też legginsy na Shein, z tego względu, że ja powiem Wam, że one są tam tanie i są świetne, naprawdę bardzo ładnie się układają. Mówiłam Wam już o tym wcześniej, więc stwierdziłam, że skoro tyle chodzę na siłownię, a tutaj mam tak mało ubrań, to po prostu pozamawiam sobie legginsy. Tutaj mam chyba trzy pary, z czego w jedną się nie mieszczę, bo tak jak Wam wspominałam, przytyłam cztery kilo, odkąd tutaj przyjechałam, z czego jestem bardzo dumna. Po drugie, jedne mam takie, które już są takie trochę znoszone, więc stwierdziłam, że po prostu pozamawiam. Te, które mam aktualnie na sobie, pokażę Wam. Też mam z Shein i noszę je praktycznie non-stop. Nie wiem, czy to widać teraz, może Was tu trochę obniżę chwilowo. Tak one wyglądają. I powiem Wam, że uwielbiam je. One bardzo ładnie się układają, są elastyczne i poprzymierzamy sobie razem te legginsy, ściągnę sobie wtedy bluzę, mam pod spodem stanik sportowy, więc myślę, że to będzie po prostu lepiej też widać. Yy, wszystkie pozamawiałam w rozmiarze S z tego względu, że trochę się obawiam, że w X S już mogę w pupie nie wejść, więc zobaczymy, jak to będzie w ogóle wyglądało. Jestem mega ciekawa też, jak one w ogóle będą wyglądały. Też mama mi tutaj dorzuciła top, taki brązowy chciałam, który kupiłam kiedyś w lumpeksie, z tego względu, że myślę, że będzie mi fitował do tych spodni, które sobie ostatnio kupiłam też w lumpie tutaj. I jestem ciekawa właśnie, jak to będzie razem wyglądało, więc też sobie zaraz to przymierzymy. U, czekajcie, co to tutaj? Mój prezent na urodziny chyba od rodziców. Faktycznie, mama mi wspominała, że tutaj będzie jakiś, jakiś drobiazg dla mnie. O Jezu! Słuchajcie, to są moje ulubione cukierki. Ja je uwielbiam, to są, to jest mieszanka krakowska, dzisiaj idą do pracy w takim razie. Krakuski, moje ulubione ciastka swoją drogą. Jednak moi rodzice mnie znają niesamowicie. Tu jest chyba też prezent od mojej siostry, z tego co się orientuję. Słuchajcie, nie spodziewałam się tego, bo ja totalnie jakby zapomniałam o tym, że yy, oni mi coś wspominali, że też prezent na urodziny tutaj będzie. Ja po prostu rano wzięłam tą torbę i wie- wiedziałam, że tutaj będą rzeczy, które chciałam. Wiecie, co to jest? Ja już wiem, co to jest. To jest moja ukochana firma z rzeczami, które zamawiam właśnie sobie do włosów i do twarzy, tak jak wam wspominałam wielokrotnie. I tutaj mamy do włosów. Także świetnie, bo uwielbiam po prostu te kosmetyki i pięknie poprawiają mi właśnie grubość włosów i też dzięki tym tabletkom mniej mi włosy wypadają, także jestem przeszczęśliwa, że mam kolejne opakowanie. Mamy tutaj też miodzik polski, lipowy, także świetnie będzie do herbatki. Moja ulubiona czekolada, Goplana. Ja jestem team Goplana, według mnie to jest najlepsza czekolada i ona ma najlepszy smak, więc wspaniale. I jeszcze coś tutaj mamy. Słuchajcie, ten prezent to było moje marzenie. Wiecie, co to jest? To jest piżama z Victoria's Secret. Ja nie mogę w to uwierzyć. To jest ta oryginalna, taka, co mi się zawsze najbardziej podobała. Nie, no jednak moja rodzinka to jest niezastąpiona. Zobaczcie. Nie, no ją też muszę przymierzyć, przecież nie wytrzymam. Ja nie mogę, ale świetnie. Dobra, zaraz sobie wszystko przymierzymy razem. Jestem ciekawa, czy ona mi będzie dobra, bo taka duża się dosyć wydaje. To jest na metr siedemdziesiąt. Ale to jest S K. Ja nie wierzę w to. Ja nie mogę, ale świetnie. Dobra, też wzięłam sobie stanik sportowy z Polski, żeby miała tutaj właśnie. I zobaczymy teraz jeszcze, jak to Shein. To już ostatnia rzecz. Normalnie aż mi zrobiło to dzień dzisiaj, nie? Przysięgam wam. Chociaż i tak miałam dosyć dobry humor. Yy, mamy tutaj w pierwszej kolejności legginsy. Pozamawiałam sobie po prostu w różnych kolorach. Te już wyglądają świetnie i już wiem, że dobrze, że wzięłam eskę. Tak, mamy tutaj eskę w takim odcieniu mm, ciemnej szarości. Bym powiedziała, że to jest. I one z tyłu wyglądają tak, żeby ładnie układały pupę. Zobaczymy, jak one będą wyglądały na mnie, więc pierwsza para. Elastyczne, fajne, już mi się podobają. Później wzięłam sobie... Uuu, zapomniałam o nich. Mówię, jakiś taki inny materiał. A słuchajcie, wzięłam sobie takie spodnie w rozmiar S. Aha, bo to jest tył, a jest metka z przodu. Dobra. To są spodnie. Takie dzwony. Ale powiem wam, że są mega elastyczne, już widać. Takie właśnie sportowe leginsy, ale, ale jako takie spodnie dzwonowate, więc jestem ciekawa, jak one będą leżały. Genialne. Dobra, lecimy dalej. W moim zamówieniu nie mogło też zabraknąć różowych. Ostatnio kupiłam sobie różowe, ale średnio mi się podobają. Stwierdziłam, że wolę taki jasny róż. Nie, no już ładny, ładny mają odcień. Podobają mi się też elastyczne. One są wszystkie w rozmiarze S. Z tyłu, tak?
Się nie mogę doczekać, aż to wszystko przymierzę, nie? Przysięgam. Dobra, lecimy dalej. Mamy sukienkę. Tak, to jest jedna sukienka, którą zamówiłam. Jestem ciekawa, jak ona będzie wyglądała. Wydaje mi się, że już będzie mi za duża, już tak patrzę. Nie wiem, czy to jest S-ka? S-kę wzięłam? No S-kę wzięłam. Może dlatego. Czekajcie, bo nie pamiętam, jak to tutaj było. No, będzie mi za duża. Ale przymierzymy sobie, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I na koniec jeszcze kolejne legginsy. I tak, mamy tutaj w ogóle chyba dwie pary, tak. Wzięłam sobie czarne, standard. Nie wiem, czy to nie są takie same, jak mam te na sobie ogólnie. Lub bardzo, bardzo podobne. Też w rozmiarze S. I drugie wzięłam zielone, z tego względu, że stwierdziłam, że będą mi do butów pasować. I powiem wam, że one mają jeden do jeden taki kolor jak moje buty, więc mega. Dobra, przymierzamy i po kolei będę wam pokazywać. Jakoś fajnie tutaj ustawię aparat, żeby było widać. I zobaczymy, jak to wszystko będzie na mnie wyglądało. Dobra, słuchajcie, przymierzałam te pierwsze legginsy i wiecie, co wam powiem? Że jednak mogłam wziąć X S-ki, bo one, one pasują, ale mogłyby być bardziej obcisłe, bo trochę są takie luźnawe, bym powiedziała, tutaj w górze. O, widzicie? Zobaczcie. Ogólnie to leżą tak. Nie wiem, czy mi tutaj widać, mam nadzieję. Yy, nogawki są spoko, nawet bym powiedziała, że są takie o do kostek, więc tak wyglądają. Z tyłu. Myślę, że też spoko, ale no jednak trochę, trochę mi tutaj w talii są za, za duże. Jakby czuję to, że tutaj są luźne. Ale ogólnie myślę, że leżą spoko. Dobra, lecimy dalej. Ubrałam sobie te czarne z tej samej serii, bo ja kupiłam w zestawie zielone z czarnymi. I powiem wam, że na przykład te też są eski. Są mega, mega elastyczne, naprawdę, zobaczcie to. One są bardzo rozciągliwe, takie wręcz trochę śliskie i one już jakoś tak ładniej mi leżą niż te y, zielone, mam wrażenie, że już tutaj w talii lepiej. Słuchajcie, im więcej tych par przymierzam, tym bardziej stwierdzam, że jednak mogłam pobrać X S-ki, a nie S-ki. Bo wszystkie mi tak tutaj w talii są takie trochę luźne. One mają taki trochę inny materiał niż te wszystkie leginsy, które zamawiałam wcześniej. Ale powiem wam, że bardzo mi się podobają te. Także myślę, że te będą takimi jednymi z moich ulubionych, bo podoba mi się w ogóle ten kolor. Dobra, mamy różowe i powiem wam, że one leżą trochę inaczej. Z tego względu, że po pierwsze są troszkę dłuższe, po drugie mają tutaj jakiś taki inny pasek z tyłu. Są takie podchodzące pod pudrowy róż, więc bardzo ładne. Pierwsze, w które naprawdę się cieszę, że wzięłam S-ki, a nie X S-ki, bo w X S-ki bym nie weszła i są to właśnie te dzwony. Powiem wam, że jestem bardzo zadowolona z tego, jak one wyglądają.
Nogawki są ok, nie są mi za długie, więc świetnie. I zobaczcie, jak one fajnie wyglądają z tyłu. Podoba mi się tutaj, że mamy tutaj takie o, ten trójkąt, tylko trzeba do tego majtki dopasować. Ale fajnie według mnie wyglądają, w ogóle są takie mega elastyczne. Więc siu. Została nam jeszcze sukienka. Dobra, przymierzyłam tą sukienkę i powiem Wam, że faktycznie mogłaby być X S, ale wydaje mi się, że ta S też źle nie wygląda. Mega mi się podoba to, że ona jest taka asymetryczna. Na razie ubrałam ją po prostu bez stanika. I zobaczcie, tak wygląda z tyłu. Także myślę, że X S mogłaby być lepsza, ale ta S też przejdzie. Co Wam mogę powiedzieć o tej piżamce? No ta piżamka to było spełnienie moich marzeń, więc bardzo mi się podoba. Jest przede wszystkim taka milutka, już jest wyprana, bo moja mama ją chyba wyprała. No, z tyłu wygląda tak. Powiem Wam, że czuję się, jakbym nic na sobie nie miała ogólnie, więc jest mega swobodna, taka wygodna. Te spodnie Wam pokazywałam w poprzednim filmie, yy, ale chyba nie, nie na sobie. W przymierzalni je pokazywałam na sobie. Teraz Wam je pokażę, jak one wyglądają z tym topem i myślę, że to wygląda świetnie. Ja uwielbiam tego typu spodnie, takie jak coś się dzieje na nich i no mi się mega podobają. O, one mają takie też szersze trochę nogawki. Ja uwielbiam, jak coś się dzieje i myślę, że tego topu wyglądają świetnie. I powiem Wam, że jestem tak przeszczęśliwa, bo dostałam tyle wspaniałych rzeczy. Yy, perfumy, jeszcze, o Jezu, jeszcze te cukierki po prostu. Ta piżamka, te suplementy. Ja sobie zjem teraz już tego cukierka. Moi, to jest właśnie dowód na to, że jak bardzo znają mnie moi rodzice i moja rodzina, że wybrali mi głównie malinowe cukierki z mieszanki krakowskiej, bo oni wiedzą, że po prostu malinowe lubię najbardziej. Mm, fantastyczny dzień. Fantastyczny.
Dzień dobry. Widzicie, jak moja grzywka dzisiaj ze mną nie współpracuje? Obudziłam się tak i ciężko jest ją ułożyć z tyłu gary, bo jeszcze mi się nie chciało zmywać. Mamy sobotę, jest dziewiąta pięćdziesiąt, piękna pogoda za oknem, więc zrobiłam sobie dzisiaj owsiankę z jogurtem naturalnym, truskawkami, bananem i dodałam sobie na wierzch ten przepyszny dżemik malinowy z Łowicza. Słuchajcie, ja uwielbiam go i ten truskawkowy, bo one mają takie kawałki owoców w środku. Więc dzisiaj takie bardziej, bym powiedziała, letnie śniadanie. Jadę później z tatą na siłownię, chcę zrobić taki fajny, porządny trening, tylko stwierdziłam, że wezmę sobie krótkie leginsy, bo teraz robi się już ciepło i na tej siłowni jest naprawdę duszno, więc po prostu wezmę sobie na zmianę. Później jedziemy na lody do centrum, także tak zapowiada się mój dzień. Wiecie, jak ja dawno nie jadłam owsianki, muszę do tego wrócić, bo zapomniałam, jak ją lubię. Słyszycie, jak ptaszki śpiewają? Specjalnie zostawiłam otwarte okno. Na głowie zostawiam dzisiaj taki artystyczny nieład. Dzisiaj od piątej rano, jak się przebudziłam, bo przebudzałam się dzisiaj trochę w nocy. Jakieś dźwięki mi przeszkadzały, ale za to nie przeszkadzał mi dźwięk śpiewających ptaszków. I słuchajcie, tak intensywnie śpiewały, co jest ogólnie mega normalne w Holandii wiosną, że wiadomo, w Polsce też śpiewają ptaszki, ale powiem wam, że tutaj, tutaj to jest prawdziwe, prawdziwy koncert. Pokażę wam na szybko moją stylówę dzisiaj. I ubrałam się tak z tego względu, że jedziemy potem do centrum, więc nie będę jechała w leginsach, bo ubrałam sobie takie lekkie spodnie, żeby nie było mi za ciepło. Więc mamy tak. Ubrałam sobie takie kolczyki, żeby mi pasowały właśnie do butów, wisiorek. I na siłownię wzięłam sobie takie leginsy krótkie. One są z New Yorkera albo z Primarka. New Yorker. Do tego wzięłam sobie taki zwykły sportowy stanik i myślę, że w tym będzie mi się najwygodniej ćwiczyło, więc zabieram to ze sobą. I zbieramy się. Nie wzięłam butów, więc dzisiaj ćwiczę w skarpetkach. Jesteśmy w Action i zobaczcie, jakie ładne zajączki tu są. I takie jajka. Taka wiosenna. Ale pachnie pomarańczą. Ładna.
Orzechowy i stracciatella. I ten zając jest prześwietny, dwanaście i pół euro, więc dosyć drogi jak na kringloop. I boję się zejść na dół ogólnie, bo tam będą ubrania. Ale idziemy zobaczyć. Wiedziałam, że to się tak skończy, że jak tutaj przyjdę, to będę licytować znowu w nie? Klasyk. Patrz, jakie portki. To jest chyba jakiś, albo jakiś, to jest Elka. Muszę iść do Esek tam. Te mają bardzo ładny kolor i fajny materiał, tylko że będą za duże na mnie. Ale fajne takie na lato. Powiem wam, że całkiem ciekawa torba, taka a la walizka. Ciekawie to wygląda. Tu jest też mnóstwo takich zajączków. Ten jest w ogóle fajny, taki pomarańczowy. No, dałoby się tutaj znaleźć coś ogólnie na Wielkanoc, jakby ktoś szukał. Tu jest taki cały zestaw. To, te rzeczy mi się kojarzą z takimi dawnymi czasami niektóre. Te doniczki fajne. Wielkanocne. Wielkanoc mi się kojarzy właśnie zawsze z takimi kolorami. Wiosną. Dobra. Lecimy dalej i idziemy teraz do polskiego sklepu i już jadę do domciu. Także przeglądałam rzeczy na, na dole, ubrania i słuchajcie, nie ma żadnych X S-ek ani S-ek, najmniejszy rozmiar to M, więc nic nie biorę. Wiosna!
Wiosna!
<laughs> No ale zobacz, jakie ładne drzewka.
Mm.
Wróciłam do domu, byłam jeszcze w polskim sklepie. W ogóle patrzcie to. To są kwiaty, które ja dostałam piątego marca na urodziny. Mamy dwudziesty trzeci i one się dalej trzymają. Albo dwudziesty drugi dzisiaj, nie wiem. I one jakby w ogóle niewzruszone. Kupiłam sobie petitki na wieczór do oglądania. Z mleczną czekoladą, no uwielbiam je. I tymbarka, żeby był kapselek. I stwierdziłam, że mam teraz taki czas dla siebie, więc chcę poczytać trochę mojej książki. Skończyłam chyba na sześćdziesiątej stronie, więc stwierdziłam, że Była wciągająca i chcę ją po prostu kontynuować. Bardzo mnie przekonało już tutaj ten taki wstęp, powiedzmy, jak ją kupowałam, więc jestem bardzo ciekawa tej książki.